PKN ORLEN poprzez inwestycje w sport wzmacnia rozpoznawalność marki na arenie międzynarodowej. W składzie Orlen Teamu znajduje się wielu utytułowanych sportowców. Jednym z nich jest kierowca F1 i DTM Robert Kubica, który opowiedział o tym, jak wygląda jego sytuacja podczas pandemii koronawirusa.
Znaleźliśmy się w bardzo nietypowym okresie. Myślę, że w okresie, na który nie byliśmy w ogóle przygotowani. I jakby mentalnie, ale też fizycznie. Jednak nasze ciało, nasz umysł jest stworzony do tego, do codziennej pracy, codziennej pasji, do znajomych, do wyjścia na dwór, na pole, do pojeżdżenia na rowerze. Niestety z dnia na dzień było to nam zabronione, ale była to jedyna i jest to jedyna droga do zwycięstwa przeciwko koronawirusu, dlatego ja oczywiście też zostałem w domu. Już straciłem rachubę, ile tygodni jestem sam w domu w Monaco. Ja oczywiście będąc sportowcem muszę ćwiczyć, muszę trzymać formę, oczywiście nie tą formę wyścigową, ale formę fizyczną. Dlatego zaadoptowałem sobie parę rzeczy już na rowerze nie jeżdżę na zewnątrz, ale na trenażerze w domu, symulator, jakieś ćwiczenia mentalne, także ogólnie dni mi schodzą jakby w miarę szybko, ponieważ okazuje się, że nawet w domu, jeśli się dobrze przygotowujesz i zorganizujesz sobie pracę, te godziny w miarę szybko mijają.
Robert bierze udział także w wyścigach wirtualnych, jednak jak podkreśla, takie wyścigi rządzą się swoimi prawami.
Jest to zupełnie coś innego. Umówmy się, że bardzo dobry kierowca wyścigowy w rzeczywistości niekoniecznie będzie sobie dobrze radził w wyścigach wirtualnych i oczywiście na odwrót. Dlaczego? Ponieważ jakby odczucia, które ma kierowca na co dzień, jeżdżąc w rzeczywistości, są zupełnie inne niż te, które siedząc przed komputerem.
Ten rok dla Roberta Kubicy zapowiadał się dość intensywnie, jednak pandemia pokrzyżowała trochę drogi także w wyścigach samochodowych.
Ten rok miał być naprawdę hardkorowy, ponieważ weekendów wolnych miało być bardzo mało. Miały być okresy, gdzie tak naprawdę miałem 9 weekendów z rzędu wyścigów, później weekend wolny i następne 4-5, także ogólnie w domu mnie nie miało być. Okres i sytuacja, w której się znaleźliśmy, oczywiście wszystko zmienił. Dlatego też myślę, że cały świat wyścigowy będzie musiał się też zaadaptować. Oczywiście kiedy będzie to możliwe, mam nadzieję, że będzie to możliwe, żebyśmy wrócili do ścigania i nie tylko do ścigania, do powrotu do normalnego życia. Świat wyścigowy potrzebuje tego, ale nie tylko wyścigowy, dlatego oczywiście priorytetem jest zdrowie i nie podejmowanie ryzyka w takiej sytuacji, ale mam nadzieję, że Jesteśmy bliżej niż dalej, chociaż należy być optymistycznie nastawionym.
Wyścigi, jak i inne plany zawodników Orlen Team odbędą się najprawdopodobniej w innym możliwym terminie. W tej sytuacji najważniejsze jest zdrowie nas wszystkich.